O radości iskro bogów, kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój zabrzmi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Ona w sercu zbożu w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej największy robak czerpie, z niej największy nieba krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowiny niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowiny niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.
Raz. Gdzie człowiek spotyka Boga, tam samo słowo już nie wystarcza. Dopełnia go piękno dźwięku, przybliżając ku prawdzie. Szanowni przedstawiciele wspólnoty Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego i rzymskokatolickiego, szanowni goście z Ołomuńca, szanowni Państwo. Proboszczu miejsca, księże Tadeuszu, dziekanie dekanatu wiślańskiego. Witam niezmiernie serdecznie i z wielkim wzruszeniem w Ustroniu, które leży u źródeł królowej rzek Polski, Wisły. Ustroń. Miejsce ustronne, miejsce na uboczu. Spotykamy się na początku festiwalu Ustroniu i to nie dużej metropolii Polski jak Kraków, Warszawa czy dalej Paryż, Rzym bądź Berlin. Ustroń niejako staje się miejscem Betlejem, gdzie 2000 lat temu również wytrysło źródło zbawienia dla świata. Spotykamy się w miejscu szczególnym i w okolicznościach również. Spotykamy się na Eucharystii ekumenicznej, przy Słowie i sakramencie ołtarza. Jednoczy nas Baranek Boży, Agnus Dei. Ten baranek jednoczył Europę, ludzi, świat cywilizacji łacińskiej przez 2000 lat, dając nadzieję na przyszłość. My, spotykając się właśnie w tym ustrońskim Betlejem, chcemy na nowo zwrócić uwagę na wartość i aktualność Ewangelii Chrystusowej.
Moi drodzy, za moment będziemy mogli wysłuchać kolejnej części koncertu. Początek już był pięknie zaprezentowany przez zespół Jetelinka pod dyrekcją Moniki Wała-Kaczmarzyk oraz miała występ nasza Antonina Kraszewska z Cieszyna. Tą ucztę rozpoczęła Oda do radości, kantata finałowa dziewiątej symfonii Ludwika van Beethovena, znana właśnie jako Oda do radości. Autorem słów jest Fryderyk Schiller, kreśląc je w listopadzie 1785 roku. Tekst czekał na muzykę około pół wieku. W 1972 roku kantata finałowa dziewiątej symfonii Beethovena w wersji instrumentalnej stworzonej przez Herberta von Karajana została przyjęta jako hymn Unii Europejskiej przez Radę Europy i Wspólnotę Europejską. Za moment wysłuchamy kolejnej części występu zespołu dziecięcego Jetelinka, którzy zaprezentują trzy utwory o niezłomnym prymasie tysiąclecia, Gdy klęczę przed Tobą oraz Uwielbienie. Następnie będziemy mieli przyjemność wsłuchać się w piękny głos Antosi Kraszewskiej, która zaprezentuje nam dwa utwory. Póki Polska żyje w nas, żeby Polska była Polską. Dziękuję za uwagę.
Służyć codziennie już Bogu, dla Niego powiedzieć i chwała.
Więzienia, smutki i trudy i znoje, dla Boga życie poświęcają swoje. O niezłomny prymasie tysiąclecia, kardynale Stefanie Wyszyński, gdy w sercach naszych brakuje znów miłości, módl się za nami i prowadź do świętości. Kościół na Polsku zwoła, gdy Boga znów obrażać chcieli, świętości bronić przed bezbożnym wrogiem. Maryjo, wszystko składam w ręce Twoje. O niezłomny prymasie tysiąclecia, kardynale Stefanie Wyszyński, gdy w sercach naszych brakuje znów miłości, módl się za nami i prowadź do świętości. Polskę zawierzył Maryi, by zawsze nami przewodziła, bo ona naszą drogą do wolności, bo ona naszą bramą do wieczności. O niezłomny prymasie tysiąclecia, kardynale Stefanie Wyszyński, gdy w sercach naszych brakuje znów miłości, módl się za nami i prowadź do świętości. Moja kochana ojczyzno, dziś z nieba modlę się za ciebie. Ufajcie Bogu, to z nim zwyciężycie, z Maryją siebie i świat przemienicie. O niezłomny Prymasie tysiąclecia, kardynale Stefanie Wyszyński, gdy w sercach naszych brakuje znów miłości, módl się za nami i prowadź do świętości. Przyjdź, przebaczaj, do źródła powracaj, z Beskidu i Tater, przywieje nad wiatrem, do miasta wiecznego, do Rzymu naszego, do Ojca Świętego zawsze obecnego. Zawsze na nas liczysz, choć różnie to bywa, tego sobie życzy, by wiara w nas żywa. Zawsze jedno żywa, na tej naszej ziemi, którą całym sercem szczerze miłujemy. Przyjdź, przebaczaj, do źródła powracaj, z Beskidu i Tater, przywieje nad wiatrem, do miasta wiecznego, do Rzymu naszego, do Ojca Świętego zawsze obecnego. Ty coś Jana Pawła cudem ocaliła, to ci Dzisiaj dla nas obroną i siłą
Przyjej przebaczaj, do źródła powracaj, z Beskidu witalnej przywieje nas wiatr do miasta wiecznego, do Rzymu naszego, do Ojca Świętego zawsze obecnego. Góralska swoboda, ku Bogu wzniesiona, ku dobru człowieka, sercem przepełniona. Umocnieni słowy Jana Pawła Łonowi oblicze tej ziemi. Przyjm, przebaczaj, do źródła powracaj, z Beskidu witalnej przywieje nas wiatr do miasta wiecznego, do Rzymu naszego, do Ojca Świętego zawsze obecnego.
Kochani, nie mogę się powstrzymać, żeby od razu po tej pieśni nie powiedzieć, skąd ona się wzięła. Ojciec Święty pod Krokwią powiedział, górale na was zawsze można liczyć. I powstała myśl, żeby zainteresować się jeszcze bardziej góralszczyzną poprzez takie rekolekcje góralskie. Odbywały się przez kilkanaście lat w Rzymie. Zawsze mieliśmy spotkanie z Ojcem Świętym Janem Pawłem II. Wśród zaproszonych gości był i Zbyszek Wałach ze swoją kapelą. Na tych rekolekcjach bywał ojciec Leon Knabit i słysząc tą melodię, ułożył do niej słowa i tak powstała ta pieśń, która stała się jakby hymnem rekolekcji góralskich. Górale polscy tworzą jakby 12 subregionów, od Popradu po Olzę, od Giewontu prawie po Myślenice, Wadowice, bo Ojciec Święty, gdy był przy pierwszej pielgrzymce w Nowym Targu, gdy było zachmurane, nie widać było Tater, powiada, będziemy z kardynałem królem. Obydwaj górale perswadowali Tatrom, co by się odsłoniły, bo się zawstydziły. A jak się nie odsłonią, to same na tym stracą. I przez te 12 subregionów góralskich wychodzi marzenie Ojca Świętego, podobno też Cypriana Norwida, aby ludzie potrafili się umieć pięknie różnić. I tak jak górale umieją się pięknie różnić. Widzieliście górali śląskich z Koniakowa i Istebnej Jaworzynki. Potem są górale żywieccy, potem są górale orawscy, podhalańscy, górale kliszczacy, górale spiscy, górale zagórzańscy, czarni górale, Rytro Piwniczna, Stary Sącz, biali górale, Łącko, Obidza, Kamienica. Oni różnią się trochę szczegółami, ale portki są zawsze sukniane, łodzionek też ze sukna. Różnią się trochę kapelusami, bo Górale śląscy mają białe z czerwonym sznurkiem, żywieccy czarne z czerwonym sznurkiem. Górale podhalańscy mają kapelusz z kostkami i z piórkiem, ale jednakowo czują haf i hań. W gwarze góralskiej haf to jest tu i teraz, na dolinie. Hań to jest na groniu, na szczycie, na wierszycku. Ale hań to jest jutro, pojutrze i za 10, za 100 roków. Rozmawiam ze starszym gawrą, co ta porobiocie? Jegomościu, trzeba mi się już pomaliczku pobierać hań. Nejkany spytą, nej ku wieczności. Nasze żywobycie na tym świecie jest pomiędzy haf i hań. Ale myślenie o hań porządkuje nasze haf. A jak jest porządek, harmonia i ład, to jest ładnie. I Unia Europejska patrząca hań w przyszłość winna zabiegać o wszystko, co jest haf, tu i teraz, by wszystkie kraje potrafili się pięknie różnić i żeby każdy w tym kraju miał swój głos. Tak jak w Związku Podhalan nie ma lepszych, gorszych regionów, lepszych, gorszych góroli. Umieją się syćka pięknie różnić, ale każdy sobie ceni swoje. Syćkie piękne stroje, no piękni se moje, czerwono smatecka, jose górolecka. Czerwono smatecka, jose górolecka. Kiedy się widzi inność, jeszcze bardziej sobie ceni swoje. I górale najbardziej cenili sobie swoje ubrania góralskie, kiedy stanęli na placu Świętego Piotra. Bo tam odczuwali zdumienie, zachwyt, podziw dla ubrań góralskich ludzi z różnych regionów świata. Kochani, to taki malutki przyczynek, ale nie chcę się wam naprzykrzać. Dziękuję bardzo.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek.
Hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry grały, obce orły na proporcjach, przy ogniskach wybuchała niezmożona nota swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ściegienny wznosił moły, opatrywał ostrze mała, to wiersze pisano orli. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole od Chicago do Tobolska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, Żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.